Wszystkie prace idą planowo i część tych prac, które miały być zakończone w, właśnie w tym terminie, już są wykonane i to jest właśnie przystosowanie pomieszczeń dla działu fizykoterapii. Zadanie już w całości zakończone. Koszt tego to trzysta siedem tysięcy złotych. Oczywiście bez wyposażenia. Wyposażenie, o wyposażenie sprzęt medyczny staraliśmy się wcześniej. Ten sprzęt medyczny mamy, z tym, że no nie było warunków do tego, żeby w właściwy sposób był wykorzystany i mógł funkcjonować. W tej chwili warunki, jakie zapewniliśmy przede wszystkim pacjentom, ale również kadrze pracującej, są naprawdę dobre. Uważam, że to już jest wysoki poziom. Będzie to, to z, z pełnym komfortem dla pacjentów. Dział fizykoterapii działa już w nowym miejscu. Oczywiście to się w tej chwili organizuje wszystko, ale pacjenci są już przyjmowani. Ja myślę, że sami widzą, że te warunki zdecydowanie uległy poprawie.
Jak się teraz tutaj rehabilituje?
Super, ekstra.
Tak?
Także naprawdę jestem tak szczęśliwa i zadowolona, że się nie da powiedzieć.
Mhm. Pamięta pani to sprzed remontu, jak to było?
Nie, bo ja tu nie byłam, kochanie.
Aha.
Ja jestem teraz tu pierwszy.
Pierwszy raz, tak?
No ale mi się tak podoba i w ogóle oddział, bo ja jestem na oddziale.
Mhm.
Wspaniale, obsługa. Tak miła, tak sympatyczna, że głowa mała. Jestem wdzięczna wszystkim.
Jestem tu czwarty raz tak? i bardzo się cieszę z tego, z tej poprawy, jaka nastąpiła w tym oddziale.
A pani pamięta to sprzed remontu?
Naturalnie, byłam tam dwa razy.
Tak.
Mhm.
Czyli co, właściwie nie ma co porównywać, prawda?
Ma porównania. Jest bardzo dobrze teraz.
Ponadto jeszcze już zostały zakończone prace w części oddziału chirurgii ogólnej. Ten oddział, ta część już została oddana. Są tam sanitariaty przy niektórych salach, no nie ma na przykład przy sali pooperacyjnej, bo pacjenci tam sami nie korzystają z toalety, natomiast są toalety oddzielne dla odwiedzających, dla personelu, lekarze, pielęgniarki mają właśnie też, też swoje sanitariaty. To jest bardzo ważna część, ale przede wszystkim zostały, został cały oddział przystosowany już do aktualnych wymogów. Te warunki naprawdę są zdecydowanie lepsze. Oddział jest cały odnowiony, wymalowany, wymienione są podłogi, także ten pełny komfort taki będzie się na pewno odczuwało. Przede wszystkim będą odczuwać pacjenci, osoby odwiedzające, no i personel pracujący. Druga część oddziału, remont tej drugiej części ma być zakończony z końcem sierpnia. Prace idą planowo i myślę, że to wszystko w takim terminie na pewno zostanie zakończone.